W województwie opolskim doszło do jednej z najtragiczniejszych katastrof drogowych ostatnich miesięcy. W Wigilię, dwudziestego czwartego grudnia, około godziny szóstej trzydzieści rano w miejscowości Zielęcice, na skrzyżowaniu dróg krajowych numer trzydzieści dziewięć i dziewięćdziesiąt cztery, zderzyły się dwa samochody osobowe Volkswagen Passat oraz Ford Kuga. Łącznie pojazdami podróżowało sześć osób. Niestety, wszyscy uczestnicy wypadku ponieśli śmierć na miejscu. Siła zderzenia była ogromna. Po kolizji Volkswagen Passat stanął w płomieniach i uległ całkowitemu spaleniu. Według wstępnych ustaleń policji w Passacie jechało pięć osób, natomiast w Fordzie jedna. Na miejsce natychmiast skierowano służby ratunkowe, straż pożarną oraz policję, jednak na jakąkolwiek pomoc było już za późno. Droga krajowa numer trzydzieści dziewięć w rejonie skrzyżowania z D K dziewięćdziesiąt cztery została całkowicie zablokowana. Policja apeluje do kierowców o wybieranie tras alternatywnych, między innymi przez Skarbimierz Osiedle lub Zielęcice. Utrudnienia mogą potrwać kilka godzin. Na miejscu pracują funkcjonariusze pod nadzorem prokuratury, którzy zabezpieczają ślady i ustalają dokładne okoliczności tragedii. Trwa także identyfikacja ofiar. Na razie nie wiadomo, czy wśród zabitych były osoby nieletnie. Śledczy podkreślają, że pełne ustalenia będą możliwe dopiero po zakończeniu wszystkich czynności procesowych.